Do metamorfozy zgłosiłam się, ponieważ tak jak każda kobieta chciałam się poczuć pięknie, wyjątkowo, tak inaczej niż na co dzień. Metamorfoza składała się z wielu elementów. Każdy z nich był wyjątkowy i taki nowy dla mnie, niespotykany. Jednym z takich właśnie elementów była nowość w postaci kosmetyków z firmy BINGOSPA. Nigdy wcześniej z nimi nie miałam do czynienia, a najbardziej taki dla mnie nowoczesny kosmetyk to botoks w kremie. Coś, co kojarzyło mi się, słowo botoks, które zawsze kojarzyło mi się z igłami, z profesjonalną medycyną, z czymś takim niedostępnym dla zwykłego śmiertelnika, okazało się być na wyciągnięcie ręki. Użycie kremu jest bardzo proste, a mianowicie przekręcamy tylko przełącznik na otwarte i wyciskamy krem. Następnie delikatnie wmasowujemy go w skórę i to w sumie tyle, więc bardzo, bardzo proste. Stosujemy krem oczywiście rano na oczyszczoną skórę i krem jest bardzo wydajny, ponieważ starcza na długo. Ja jestem pod wrażeniem, efekt wow jest, odczuwalny już po około tygodniu stosowania, także mogę serdecznie polecić. I co mogę powiedzieć, jest to prawdziwa innowacja, ponieważ bez bólu i bez stresu możemy wyglądać inaczej, bardziej promiennie i nasza skóra jest zdrowsza.